Witajcie kochani, dzisiaj premiera zdrapki Ekstra Pensja. A żeby nie było nudno, to właśnie zrobiłam tak, że kupiłam dwie strapeczki starszej wersji Ekstra Pensja i w nowszej wersji dwie strapeczki Ekstra Pensja, takie kontra, stara wersja kontra nowa wersja. Zapraszam wszystkich do oglądania, a i mój wkład to 20 zł. Najpierw stara wersja, bo starsi mają pierwszeństwo. Wykrywające liczby 4, 6, 26, no i 14. Twoje liczby? 21, 25 obok. Zobaczymy, czy starsi, czy młodsi będą kulturalniejsi, czy obaj będą niekulturalni. Dwójeczki nie ma, jedyneczki nie mamy, siódemka obok, 32 obok, 11 nie ma, 12 nie ma, no i 28 nie ma. No i się okazała starsza, okazała się niekulturalna, ponownie dała żadnej wygranej ESR przegrana. A teraz czas na młodszego. Wygrywające liczby 7, 33, 1, 12. A zdrapki kupiłam obie wersje w strapkomacie. Twoje liczby 2, 6, pierwsza ekstra pensja, 3, 23 nie mamy, 26, 32 obok, 14, 19 nie mamy, no i 11 obok. No i tak jak tutaj wiadomo, przegrana SRT. No niestety. Ludzie sami muszą się nauczyć kultury, bez względu na to, czy są starsi, czy młodsi. No i teraz starszy, wkrywający liczby 18, 21, 2, no i 3. Twoje liczby 31, nie mamy. Pierwsza ekstra pensja, jedyneczka obok, 35 nie mamy, 26 nie mamy, 24 nie mamy, 17 obok, 4 nie mamy, 7 nie mamy, 23 nie mamy. Czyli obie starsze babki, dwie ekstra pensje, te ekstra pensje, okazały się moherami. No niestety. A zobaczymy, jak młody da radę, albo i nie da. Wykrywające liczby 13, 15, 8, 27, twoje liczby, 16 nie, obok, 25 nie, nie mamy, 4 nie mamy, 9 obok, 26 obok, 29 obok, 11 obok, 7 nie mamy, 33 nie mamy, no i ostatnia liczba 21. No i nic. No to wniosek, podsumowanie jest następujące, że zainwestowałam młodych i starszych 20 zł, a żaden z nich nie okazał się kulturalny. No niestety, coraz więcej takich ludzi jest. Uważajcie na takich, kochani. No cóż, no to dziękuję Wam za obejrzenie mojego odcinka. Mam nadzieję, że ekstra pensja, czy to będzie młodsza, czy to starsza, będzie dla Was kulturalniejsza. No to cześć. Dobry wieczór, proszę Państwa. Nagrywam dowód, że wysyłam nagrody do zwycięzców. Tutaj mamy zwycięzcę pierwszego miejsca Justynę Pisiadę i wrzucam do skrzynki. Justyna Pisiada. Mi się tutaj nie weryfikuje. Justyna Pisiada, zakryłam dane, tam ta karteczka może wpaść, więc rzucamy. A teraz zwycięzca drugiej nagrody, czyli skarpetki o łącznej wartości 20, przepraszam, 15 zł, wygrał Adam Wojtun. Również rzucam od fanki lottowej. Patrzymy, wrzucamy. Czy to jest na pewno skrzynka pocztowa? Proszę Państwa, ja was nie okłamuję i zakryłam dane specjalnie, także bezpieczny jesteś, Adamie Wojtunie. I wrzucamy. No i trzecie miejsce Martyna Bełś. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Zakryłam dane spokojnie, a karteczka, tak jak wcześniej wspominałam, może wpaść. Uwaga. Martyna Bełś, tak? Tak. I wrzucam Martyna Bełś i Martynę Bełś wrzucamy. Także dziękuję wszystkim, którzy brali udział w konkursie, w rozdaniu czy w losowaniu. Będą jeszcze następne losowania, ale o nich na razie nie mówię, bo nie wiadomo, kiedy będą. Także dziękuję wszystkim za udział i gratuluję zwycięzcom. Cześć!